No ja pierdolę, będę czekał. Która to godzina? Już chyba za dwie godziny czekam, kurwa, jak nie lepiej. Ej, weź no chodź, no powiedz mi, ile ja już czekam. dwadzieścia sekund? dwadzieścia sekund, ja pierdolę, dwadzieścia sekund czekam, ja myślałem, że to jest za dwie godziny. Jak coś, to powiemy naszym wyborcom w gazetach, powiem, że, że czekałem dwie godziny, a w rzeczywistości dwie minuty. Chuj, nie wiem, co ja pierdolę. Szkoda, że Murańskiego nie zaprosiłem. Kurwa, on ma doświadczenie face to face. Tutaj by sobie usiadł, tu na tym krzesełku by sobie siedział, ja bym siedział tutaj i by było wszystko w porządku. A tak to chuj. Dobra, siadam. Pierdolę, kurwa, bo się wkurwiłem. Założę może nogę na nogę, to wtedy może nie dostanę z otwartej, bo pomyśli, że nie wiem, może, że płeć zmieniłem. Tak, pomyśli, że jak coś, to, to jak mnie coś uderzy z otwartej, to ja tutaj gaz mam przyszykowany, pieprzowy, to wtedy go cyk i tym gazem w twarz go prysnę i wtedy będzie ok. No dobra, to jak coś, druga opcja, to jak coś, to wołam pomocy i wy przylatujecie. Dobra, okej. <laughs> Okej, w porządku.